Witam wszystkich Państwa, przede wszystkim zaproszonych gości, starostę, zarząd Państwa, Panie i Panów Radnych na dwunastej sesji Rady Powiatu Otwockiego. Otwieram obrady dwunastej sesji. Pierwszym punktem dzisiejszego spotkania będzie wręczenie nagród najlepszym szkołom biorącym udział w Mistrzostwach Powiatu Otwockiego, szkół podstawowych i ponadpodstawowych w roku szkolnym dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Uprzejmie proszę o przygotowanie się do wręczenia nagród. Szanowni Państwo, w Mistrzostwach Powiatu Otwockiego Szkół Podstawowych i Ponadpodstawowych w roku szkolnym dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście w kategorii szkoły podstawowe Igrzyska Dzieci trzecie miejsce zajęła Publiczna Szkoła Podstawowa imienia Powstańców Styczniowych w Osiecku. Gorące brawa. Proszę przedstawiciela szkoły o odebranie nagrody. Panie starosto, zapraszamy panie starosto, panie wicestarosto do wręczenia nagród.
Myślałem, że to mają, szczegóły mają dograne.
No, nie będą chyba przez całą kadencję.
Och. Publiczna Szkoła Podstawowa imienia Powstańców Styczniowych w Osiecku.
Brawo.
Proszę Państwa,
Nie, pan może siedzieć, my sobie postoimy. <laughs> Takie ciężkie?
dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w kategorii Szkoły Podstawowe Igrzyska Dzieci drugie miejsce zajęła Szkoła Podstawowa numer sześć imienia Michała Elwiro Andriolego w Otwocku. Zapraszamy przedstawicieli szkoły.
Mhm.
Szkoła Podstawowa numer sześć imienia Michała Elwiro Andriolego w Otwocku.
W Osowie. W Osowie. A, nie, ja rozumiem. Jak mają lekcje do piętnastej, to
Dziękuję bardzo. W tej samej kategorii i proszę Państwa, pierwsze miejsce Szkoły Podstawowe Igrzyska Dzieci zajęła Publiczna Szkoła Podstawowa imienia Batalionu Zośka w Celestynowie. Zapraszamy przedstawicieli szkoły. Publiczna Szkoła Podstawowa imienia Batalionu Zośka w Celestynowie.
I to jest pierwsze miejsce w kategorii Igrzyska Dzieci w szkołach podstawowych. Kończymy kategorię Igrzyska Dzieci w szkołach podstawowych i w szkołach podstawowych kategoria druga Igrzyska Młodzieży. Trzecie miejsce w tejże kategorii zajęła Szkoła Podstawowa numer trzy imienia Łączniczek Armii Krajowej w Józefowie. Zapraszamy.
Przekażemy. Przekażemy.
Drugie miejsce w tejże kategorii Igrzyska Młodzieży Szkół Podstawowych zajęła Szkoła Podstawowa numer cztery imienia Józefa Piłsudskiego w Otwocku. Igrzyska Młodzieży, Szkoły Podstawowe. Szkoła Podstawowa numer cztery Józefa Piłsudskiego w Otwocku.
Pan profesor będzie dźwigał nagrodę.
Ciężka nagroda dla wagi ciężkiej. Tak jest. Szkoła Podstawowa numer cztery w Otwocku. W kategorii Igrzyska Młodzieży Szkoły Podstawowe pierwsze miejsce zdobyła Publiczna Szkoła Podstawowa imienia Batalionu Zośka w Celestynowie. Zapraszamy.
No to podwójne brawa.
Szkoła Podstawowa imienia Batalionu Zośka w Celestynowie. Pierwsze miejsce, kategoria Igrzyska Młodzieży. Gratulujemy. Dziękujemy. W tej kategorii to już wszystko. A w kategorii licea szkoły podstawowe.
Nie, licea.
Szkoły ponadpodstawowe w kategorii licea. Trzecie miejsce Liceum Ogólnokształcące numer trzy imienia Juliusza Słowackiego w Otwocku. Zapraszamy.
Jaka duża grupa młodzieży, super.
Ponadpodstawowe szkoły, licea, Liceum Ogólnokształcące imienia Juliusza Słowackiego w Otwocku.
Dziękujemy. W tej kategorii drugie miejsce zdobyło Liceum Ogólnokształcące imienia Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego w Otwocku. Zapraszamy przedstawicieli szkoły. Szkoły ponadpodstawowe, kategoria licea, Liceum Ogólnokształcące imienia Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego w Otwocku. Wielkie brawa. Dziękuję bardzo. I proszę Państwa, w tej kategorii pierwsze miejsce zdobywa Zespół Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych imienia Stanisława Staszica w Otwocku.
Brawo! O właśnie.
Zespół Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych imienia Stanisława Staszica w Otwocku. Pierwsze miejsce, kategoria licea, szkoły ponadpodstawowe. Bardzo dziękujemy. Wręczenie nagród dobiegło końca. Dziękujemy.